Siema, z tej strony Mochol, zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Wolcen Poradnik. Okej, w dzisiejszym odcinku omówimy sobie nasze umiejętności aktywne. Aby przejść do naszych umiejętności aktywnych, naciskamy e, tą ikonkę tutaj, bądź S. Wszystkich umiejętności aktywnych, jakie mamy w grze w tej chwili, jest czterdzieści. W zależności od tego, jako, jaką drogę obierzemy i jakim trybem postaci będziemy chcieli grać, e, będziemy korzystać z danych umiejętności. Ja sobie wybiorę, powiedzmy, mam tutaj wybraną umiejętność skrzydła i szmira. E, I ta umiejętność jest tutaj. Każda z umiejętności ma swój własny poziom. W momencie, kiedy przypiszemy je na pasek na dole i będziemy walczyć z potworkami, ta umiejętność będzie zdobywać doświadczenie osobne do, waszej, do waszego poziomu. Bo zobaczcie, na przykład tutaj mam poziom dwudziesty czwarty, tu mam poziom pięćdziesiąty drugi. Ok. Jeżeli chodzi o dane umiejętności, to każda umiejętność ma runy. Tych run jest szesnaście. I tutaj według tego, jakie chcecie sobie przypisać punkciki, punktów macie do wydania osiem. Każda runa może pobierać jeden, dwa bądź trzy punkty. Ja je sobie teraz zresetuję, żeby wam pokazać, jak to się przypis-, jak w momencie, jak to się przypisuje. Jeżeli chodzi też o te runy, one się dopiero odblokowują z danym poziomem postaci. Także jeżeli nie osiągniecie danego poziomu postaci, no to runa nie będzie odblokowana. I te, te punkciki, jeżeli dam sobie tutaj, to wydam trzy punkty. Możecie sobie dać na przykład osiem punktów, osiem run jednopunktowych, bądź trzy runy, cztery runy jednopunktowe, dwie runy dwupunktowe, bądź dwie runy trzypunktowe i jedną dwupunktową. Dowolność, w zależności od tego, jaki preferujecie styl gry, jak wam lepiej się gra, to wy wybieracie. Jeżeli chcecie e, zmienić sobie umiejętność i przypisać, powiedzmy, umiejętność na dany e, na pasek, to wystarczy sobie, powiedzmy, wybrać tą umiejętność i e, powiedzmy, nie, bo to mam, e, ostrza burzy. W momencie chcę sobie zamienić na starczy, to przerzucam sobie ją tutaj na paseczek. Mogę również ją przerzucić tutaj. Mogę przekładać sobie dowolnie, pod który guzik bardziej mi pasuje. Mogę sobie przerzucać te umiejętności. Ok, jeżeli chodzi o umiejętności, jak już wspomniałem, możecie resetować sobie te wszystkie punkciki. I dobrze jest te umiejętności levelować. Z tego względu, że im wyższy poziom, za każdy poziom umiejętności, przepraszam, przejdę jeszcze z powrotem do tego, na przykład przy tej umiejętności następny poziom o zero przecinek pięć procent zwiększa premię do obrażeń, czyli za każdy poziom tej umiejętności będą zwiększane obrażenia. Jeżeli chodzi o le-, levelowanie tych umiejętności, możecie to robić właśnie mając je na pasku w momencie, kiedy walczycie z potworami, bądź u Demetry, jeżeli macie pierwotną esencję.
Welcome. Don't mind the mess.
Pierwotną esencją możecie zwiększać poziom umiejętności. Oczywiście im wyższy poziom umiejętności, tym więcej pierwotnej, e, przepraszam, pierwotną więź, nie esencję. Pierwotnej więzi będziecie potrzebować więcej na wyższych poziomach. Ja sobie wybiorę moje skrzydła Ishmira i teraz, aby wbić kolejny poziom dla tej umiejętności, muszę wydać aż tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt sześć punktów pierwotnej esencji, esencji.
If you want to gawp at ancient relics, this is not the place.
Jeżeli chodzi na przykład o umiejętność, e, którą e, potrzebuję na krwawe ostrza, to zwróćcie uwagę, że tutaj potrzebuję tylko sześć, bo jest to uzależnione od tego, ile już tego doświadczenia na danym skillu mam. Tutaj mam prawie cały pusty pasek, potrzebuję tysiąc dwieście, a tutaj tylko sześć.
Look at you, browsing leisurely.
Ja sobie mogę to ulepszyć w tej chwili i zwróćcie uwagę, że następny poziom już będzie pełen poziom, będzie mnie kosztował tysiąc sześćset czterdzieści dwa punkty pierwotnej więzi.
Wish I had that sort of time.
Ja też sobie mogę to ulepszyć właśnie w ten sposób. Pierwotną więź zdobywamy za sprzedawanie tych eneraktów, to są nasze skille. I można je sprzedawać w taki sposób.
Come again soon. Now, where did I leave that book?
Może kupię jeden. Powiedzmy, że znalazłem go w czasie walki z potworami. On teraz ma wartość dziesięć, dlatego że go kupiłem u kupca. W momencie, kiedy znajdziecie go o, w czasie riftów bądź w czasie walki z potworami, to możecie go sprzedać klikając prawym myszki. Ja go sprzedałem za dziesięć. Nie musicie iść do miasta, możecie je sprzedać od razu. Jeżeli nie umiecie danej umiejętności jeszcze, nie nauczyliście się, to najpierw się ją nauczycie. Jeżeli nie chcecie się jej uczyć, to będziecie musieli iść do miasta i tam to sprzedać u kupca.
I'm working. Feel free to look around, though.
Ok, jeżeli macie jakieś pytania dotyczące tych umiejętności, bądź też zamian, zamiany tych umiejętności, levelowania tych umiejętności, zapraszam Was na kanał Twitch, link w opisie. Ja się z Wami żegnam na chwilę obecną. Dziękuję bardzo. Cześć!